Kilka płatków ze sobą i na górę. Jak się rzuci te płatki, to się cała chałupa trzęsie. No i co, tu już sobie zaznaczyłem, dokąd mi sięga gont. Wyciąłem. O, tak zrobię. Tylko tam obficie lepiku nawalę, tak jak sztuka każe. I będzie git. Kupiłem drugi lepik, bo mi tamtego zabrakło. Powiem wam, że dużo lepszy jest ten. Znaczy, bardziej ciągnący, może w ten sposób. Nie wiem, czy lepszy, bo to wyjdzie w praniu. Ale to jest Technonicol Clay Fix Technonicol numer 23, jakby kogoś interesowało. I zobaczcie, ja go nawet położę tak, on sam pod własnym ciężarem wypływa z wiaderka. Fakt faktem, że jest ciepło, dlatego może spływa i temperatura robi swoje. No ale jest, widzę, że bardziej taki, no bardziej lepiący. Bardziej ciągnący się może, o. Bo i tamten to dobrze lepi. Znaczy, tamten dobrze lepi, a ten to się okaże. Bo go dopiero stosuję, a tamten wiem, że dobrze lepi, bo próbowałem oderwać przy obróbce gont, jak jest na niego przyklejony, na tamten drugi. No i nie szło. Nie mogłem go, znaczy zadrzeć bym zadarł, pociągnąć bym pewnie pociągnął, ale bym narobił więcej problemu niż pożytku. Może w ten sposób. A, jeszcze koło daszka. Koło daszka. Tutaj to tak całą tą płaszczyznę smaruję, niech to się ładnie doklei. Podklejony jest dookoła taśmą butylową, dookoła podklejona jest membrana. Także myślę, że jak tu nawalę tyle towaru, to będzie dobrze. Grunt, żeby woda nie miała jak wejść, bo ona jak wejdzie, to później będzie szukała. Ale jak ją tutaj zblokujecie już przy samym wejściu, no to ona dalej nie będzie chciała postępować i szukać wejścia, tak? Głębiej w sensie. Kurczę, ale tymi kominkami ciepłe powietrze wypierdziela z budynku.
Ja mógłbym to uszczelnić tylko tu, tak na szerokość szpachelki, no bo wiadomo, że później gont na gont zachodzi. Ale towaru kupiłem całe 5 kilo. Nie, tu jest 3,6 kg. 3,6 kg, a zostało mi tej obróbki mało. Bo mi zostało tylko tam kawałeczek. No i to co te wentylacje pooklejać. To i tak mi tego sporo zostanie. To nie ma co żałować. Tamtego miałem dwa wiaderka po 5 kilo, no i nie starczyło mi na cały dom. Jakby ktoś chciał jakieś rozeznanie robić, to taka ciekawostka. O, tu dobrze ustawić i będzie gitara. O, tu przy tej obróbce aż wam wyjdzie przy tym podwinięciu towar. Ma być solidnie i szczelnie. Tu próbowałem też poderwać, tu gdzie wklejałem wczoraj i trzyma wściekłe. Znaczy trzyma wściekłe, dobrze trzyma. No. Młotek. Gdzie jest młotek? Tu jest. O. Pudło. Miód. Tutaj, żeby się dobrze przykleiło. I tu, żeby mi wyszło, o. Nie wiem, czy widzicie, bo nie wiem, jak kamerka to pokazuje. Tak wyciskam, żeby mi się tam warga zrobiła. I tą wargę tak zostawiam. Chyba że paluszkiem tutaj, a bo. Kurde, dawaj z palunia. Później się doszoruje. O. Elegancko. No teraz to już jest bajka. Teraz startuję drugim stąd. Tu mu te dwa ząbki wyciąłem, bo są niepotrzebne. I tu go trzeba mądrze zaciąć. O. Żeby podszedł pod spód. Żebym sobie zaraz palca nie załatwił.
Myślę, że tyle wystarczy. O, tu się przyklei tak, a tam wejdzie, albo nie wejdzie. Będę musiał odciąć. Tak. Tu muszę go troszeczkę. O. Muszę go delikatnie ująć. I na dół. Tu jeszcze ten ząbek muszę odciąć. Mogłem to zrobić ostrym na desce. O. A tak to taka szarpanina. Ale to się tam przyklei. Woda przecież spływa, nie podpływa, więc tutaj dam tylko kapkę uszczelniacza i tyle. I tu jeszcze trzeba zaciąć, bo to nieładnie jest. To nie może tak być. To musi być po prostemu. O. Coś takiego. Ja się rozczulam nad rzeczami, których z dołu nawet nie widać. No ale... No, pierwsza klasa, no mówię, że... O, to się tu ładnie sklei z gontem. Będzie elegancko. To jest moja zupełna improwizacja, bo ja nawet kurczę nie oglądałem żadnych filmów instruktażowych, jak się kurczę dach obrabia te okna dachowe gontem. Nawet nie wiem zresztą, czy są takie filmy na YouTubie. Jak nie ma, to wstawię pierwszy. Teraz tego płatka, żeby dobrze położyć, ale ładnie wyszło do samego końca. Żebym go nie obniżył albo nie podwyższył, ale to też sobie wyreguluję pewnie później na górze.
Kurczę, i tu płatek jak mi ładnie wyszedł. Idealnie na tym spadzie. Ale elegancko. Nawet nie liczyłem, że tak wyjdzie. O. Wyciśnijmy masełko. Z palucha. Nie ma sentymentów. Ma być dobrze. Tu później jeszcze szpachelką też podłożę. Tam podłożę. Chociaż mówię, woda płynie w dół, więc ona popłynie. To nie ma problemu. No. I tak jest obrobione okienko. Gdzie już młotek sprzedałem? Tam. Teraz powinienem bić i tu papiaki. Ale to zobaczę, gdzie mi te ogonki wychodzą, bo teraz te poodcinałem, żebym ślepaków nie nawalił. Bo będzie tylko problem. Tak, to sobie obiję. Jak położę drugi, będę widział, dokąd to sięga. No i co teraz? Teraz by się zdało, a tu muszę pojechać dalej, żeby móc następne kłaść, czyli nic ciekawego. Czyli biję całe. Dobra, rządek trzaśnięty. Można docinać następnego. Teraz kredka. Znaczę sobie ten najniższy punkt. No i wiadomo, mógłbym to z ręki uciąć, bo ta dokładność tutaj to jest, powiem szczerze, tak potrzebna. Najwyżej przeprowadzę korektę. Chcę jak najdokładniej się da, żeby jak najmniej tej dziury było na wodę. I na dół. Tu jest dobrze. Tu by mogło iść ciutek do góry. Ciutek do góry, czyli po całości mogę delikatnie, delikatnie przybrać, a najbardziej tu z tej strony. Zawadzało.
Później z deszczem te farfocle spadną do rynny, mam nadzieję. No i tu opuszczam i proszę. Jaką mam ładną dookoła szczelinkę. Picobello, bym powiedział. Teraz sobie też znaczę, dokąd tego masła nawalić, żeby za dużo nie napieprzyć po prostu, żeby się w tym nie babrać. Kurde, jaka ta folia śliska pod nogami jest. Ale skórka wodno-plastyczny, skubaniec. Tu muszę mieć 100% pewności, że mi kurczę nie będzie podciekało przy tych kominkach. Żebym później nie szukał przysłowiowego w mózgu. O. Najgorsze, że mi to upadło. Jak znam życie, to zaraz w to wdepnę. No i co? Przykładamy. No i analogiczna sytuacja z następnym, trzecim. I analogiczna sytuacja z bokami, tak? Czyli na dobrą sprawę nie ma co za dużo pokazywać, bo się filmik nudny zrobi. Jest, jest, ładnie, ładnie. Bym powiedział nawet elegancko. No i pudło. Akurat szczelina pewnie idzie w tym miejscu, a tu jest krokiew, to mogą się deski łączyć, dlatego tak to bijemy na krańcu możliwości. Kurde. Na mać. Dobra, tu dam niżej. Może być.
No i dobra, to muszę wyrzeźbić z całego. Czyli ustawić go mniej więcej równo. Płaszczyzna. Ajaj. Z drugiej strony. O. Trzeba pokombinować teraz. To na pół, bo ten środek źle zaznaczyłem. To mamy 16. 8 mamy środek. 16,5 to 8 z kawałkiem. Mamy środek. 8 z kawałkiem środek. Teraz ile ma mi to zajść? Wcale nie jest takie hop siup. Od ząbka 13 cm. 13 cm. Czyli tu musi się robić łuk. Szkoda, że te łuki powyrzucałem, bo bym sobie teraz tu przyłożył i bym sobie od tamtego łuku, który odciąłem, kurczę, odrysował. Bo to jest ten łuk. I ja go muszę mieć, tylko tyle, że tu będę miał prosto ten łuk i tu znowu prosto. A te łuki powypieprzałem. I teraz idę ich szukać. I na górę. Ale mam. Jest szansa, że się uda wyciąć. Teraz ten środek przenieść. No. Coś takiego powinno być. Mniej więcej. I będę ciął, jako że tu zrobiłem na zero, to będę ciął po zewnętrznej stronie kreski, po to, żeby dostawić ten kawałeczek miejsca na wypłynięcie uszczelniacza. Żeby nie było tak do samego, kurczę, napowietrznika, wywiewnika, wentylacji. Strasznie ciężko się tnie na tym miejscu, gdzie się przykleja. Nie wiem, czy ja go tak, kurde, tutaj wkleję, czy on mi się nie przerwie na pół zaraz. Na takim cienkim... Kurka wodna, no. Ta folia jest nie do przecięcia, się ciągnie pieprzona.
Nie przetnie się, tylko się tak wlecze. Coś wyciąłem. Nie wyrzucam, bo się może jeszcze przyda. Pytanie, czy dobrze. Nie, no tu podetnę, tu podetnę. Jest dobrze. Tylko rogi muszę podciąć, żeby nie piało. No i elegancko. Tu kurczę dałem ciała, bo powinienem to dać niżej, a mi poszło do góry. No przez to, że nie miałem... Źle zrobiłem, bo powinienem najpierw wkleić ten i dopiero tym się złączyć, wtedy bym miał linię. Ale to jest nad oknem. Nie przeszkadza mi to. Tu idzie łączony pas. Zgubię to. Bez problemu to zgubię. O. Aj. No i jest dobrze. Tylko ten brzuszek zdejmę. I jest dobrze. Myślę, że nie ma się czego wstydzić z tą obróbką tych kominków. A i tu miałem wyciąć to. No, tu jeszcze nadetnę, żeby mi się ładnie schowało. O. I jest bajka. I jest bajka. No i wklejam. Nic skomplikowanego.